Jednym z najciekawszych elementów salwadorskiego eksperymentu z bitcoinem jest wykorzystanie energii wulkanicznej. Salwador to kraj pełen wulkanów, a ich energia geotermalna od lat jest tam wykorzystywana do produkcji prądu. Rząd ogłosił, że ta czysta energia będzie zasilać kopalnie bitcoina. Dlaczego to ważne? Bo jednym z najczęstszych zarzutów wobec bitcoina jest to, że jego kopanie zużywa dużo energii, często pochodzącej z paliw kopalnych. W Salwadorze sytuacja wygląda inaczej. Energia z wulkanów jest odnawialna, tania i praktycznie niewyczerpana. Dzięki temu bitcoin może być tam wydobywany w sposób przyjazny dla środowiska, a jednocześnie wspierać rozwój lokalnej infrastruktury energetycznej. Krytycy pytają, czy to wystarczy, aby zasilić duże projekty takie jak Bitcoin City. Zwolennicy odpowiadają, że to dopiero początek i że odnawialne źródła energii mogą stać się przyszłością górnictwa Bitcoin. Pamiętaj, to materiał edukacyjny, a nie porada finansowa. W następnym odcinku opowiem o tym, jak mieszkańcy Salwadoru korzystają z bitcoina na co dzień i czy rzeczywiście płacą nim za kawę czy jedzenie. Obserwuj, bo będzie naprawdę praktycznie.